Nigdy nie jesteś naprawdę sam. Część trzecia. Nadzór technologiczny. Materiał z kanału Swaruu Official, opublikowany dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Witam wszystkich. Dziękuję, że znów do mnie dołączyliście. Jestem Marie. Informacje te mogą być traktowane jak science fiction lub jakkolwiek widz uzna to za najlepsze, ale ja traktuję je bardzo poważnie i są one dla wszystkich, którzy mają oczy do patrzenia. W pierwszej i drugiej części tej serii mówiłam, w jaki sposób zarówno dobre duchy, jak i złe byty monitorują i podążają za ludźmi, mając nadzieję, że wpłyną na nich w pozytywny lub negatywny sposób. Na przykład, aby stali się łatwiejsi do wykorzystania lub aby powstrzymać ich od podnoszenia wibracji innych ludzi wokół nich, ponieważ podniesienie wibracji tych ludzi również ich uczyni trudniejszymi do wykorzystywania przez wszystkie te ciemne byty niższego astralu i ich negatywne plany. Złe byty dosłownie podążają za pozytywnymi jednostkami, szukając ich słabości, aby wykorzystać je do obniżenia ich wibracji. Wykorzystują do tego wcielone osoby trzecie, głównie postacie nie będące graczami, czyli N P C, ale nie tylko do wypytywania i manipulowania osobą o wysokich wibracjach, która zwykle jest gwiezdnym ziarnem. Uważaj więc na to, jakiego rodzaju informacjami dzielisz się z innymi. Milczenie jest bardzo ważnym kluczem do ochrony i sukcesu w życiu. Z drugiej strony anioły stróże i przewodnicy duchowi robią wszystko, co w ich mocy, aby chronić jednostkę, aby nie odeszła od swojego życiowego planu. Większość ludzi na Ziemi ignoruje, a nawet dyskredytuje istnienie strony astralnej, myśląc, że świat materialny jest wszystkim, co istnieje, podczas gdy są oni zanurzeni w skomplikowanym, posplatanym, egzystencjalnym matriksie, w którym spotykają się różne gęstości, a wszystkie istoty i byty w nich żyjące ingerują i sterują ich życiem w bardzo silny sposób. Dlatego zawsze mówiłam, że badanie zjawisk paranormalnych i tego, jak wszystko tam działa, jest bardzo ważne dla samopoczucia i osiągnięcia sukcesu w życiu.
Ale oprócz tego, co astralne i dobrego i złego, istnieją również inne rodzaje monitoringu, których musisz być świadomy. Na przykład monitorowanie rządowe i korporacyjne za pomocą kamer o obwodach zamkniętych lub kamer internetowych, a także tych w smartfonach oraz za pomocą wszystkich innych zawartych w nich czujników i wszystkich innych urządzeń określanych jako inteligentne. Co gorsza, ostatnio nadzór rządowy i korporacyjny stał się jeszcze silniejszy, ponieważ obecnie wykorzystują oni elektronikę nowych samochodów nie tylko do zbierania danych o Twojej aktywności i o tym, gdzie się udajesz, ale także o tym, co mówisz w samochodzie i z kim się spotykasz. Zauważ, że reklamy nowych samochodów skupiają całą swoją uwagę na łączności internetowej wbudowanej w samochód, na jego desce rozdzielczej, sposobie podłączenia smartfona do samochodu i tym podobne, jednocześnie nie podając już żadnych istotnych informacji o tym, jaki rodzaj silnika znajduje się pod maską i do czego jest on zdolny. A przecież gdy kupujesz nowy samochód, to powinno być najważniejszą i najistotniejszą informacją, a nie to, jakie aplikacje możesz uruchomić, będąc w samochodzie w środku. Chodzi o to, aby skupić całą uwagę społeczeństwa na ważności i znaczeniu posiadania łączności i jednocześnie przekierować i odwrócić społeczną uwagę od silnika i jego mobilności. Robią tak, ponieważ ostatecznym celem tego programu korporacyjnej kabały jest usunięcie całego transportu prywatnego i pozostawienie ludzi zależnych od jakiegokolwiek super kontrolowanego transportu, który zamierzają im zorganizować, przede wszystkim od transportu publicznego. Ten problem pojazdów monitorujących i przekazujących informacje o swoich właścicielach do korporacyjnej kabały za plecami ludzi i bez ich zgody jest jeszcze gorszy w przypadku pojazdów elektrycznych, które obecnie są tak mocno promowane, jakby były odpowiedzią na zanieczyszczenie i inne problemy, podczas gdy w rzeczywistości wcale takie nie są, jak wyjaśniałam w moich filmach o problemach związanych z pojazdami elektrycznymi. Większość ludzi całkowicie ignoruje cały ten technologiczny monitoring prowadzony przez kabałę, pod nadzorem którego się znajdują, i w większości przypadków w ogóle ich to nie obchodzi. Przeciętny obywatel myśli, że nie byłby interesujący dla żadnego rządu ani agencji, a nawet uważa za zabawną myśl, że gdyby był pod obserwacją, to ci, którzy by go obserwowali, bardzo by się nudzili, ponieważ jego życie jest takie normalne.
Problem w tym, że tak nie jest, ponieważ każda pojedyncza osoba, każdy obywatel jest w kręgu ich zainteresowania, nawet choćby tylko ze statystycznego punktu widzenia, jako informacja do metadanych, na przykład po to, aby korporacyjna kabała mogła obserwować tendencje w populacji, to jak ludzie myślą oraz wartości i zainteresowania, które panują w różnych miastach, krajach i miejscach. Wszystko to po to, aby większa kabała wiedziała, jakie zmiany i regulacje musi narzucić społeczeństwu i jak wiele z nich jest niezbędnych do kierowania percepcją i zainteresowaniami ludzi w taki sposób, aby ich większe programy kontroli populacji mogły posuwać się naprzód tak efektywnie, jak to tylko możliwe. Wiele gwiezdnych nasion, nawet tych, które mogą cierpieć z powodu niskiej samooceny, jest monitorowanych przez rząd i jest przedmiotem jego zainteresowania, ponieważ kabała wie, że ci ludzie są gwiezdnymi nasionami. W wielu przypadkach może nawet wiedzieć więcej o tym, kim oni są i w bardziej rozszerzonym kontekście niż samo gwiezdne ziarno. Może posiadać takie informacje jak jego gwiezdna tożsamość i obawiać się, że może ono stać się dla niej problemem, jeśli się aktywuje, jeśli stanie się w czymś aktywne, jeśli przypomni sobie, kim jest lub jeśli przebudzi się duchowo. Jak wyjaśniałam w wielu moich filmach o Federacji Galaktycznej, faktycznie komunikuje się ona i współpracuje z rządami na Ziemi oraz z kontrolującymi je tajnymi stowarzyszeniami. Dlatego Kabała ma dostęp do szczegółowych informacji na temat tożsamości przynajmniej większości żyjących obecnie na Ziemi gwiezdnych nasion, zwłaszcza tych wielkich, potężnych gwiezdnych nasion, które aktywnie działają przeciwko niej. Kabała, która jest rządem stojącym ponad wszystkimi rządami, posiada również urządzenia technologiczne, które mogą odczytywać aurę gwiezdnych nasion, aby zbierać informacje o ich częstotliwości i wibracjach oraz aby dowiedzieć się więcej o ich tożsamości i gwiezdnym pochodzeniu. Urządzenia te montowane są na dziobach helikopterów i samolotów wyposażonych w specjalny sprzęt FLIR lub sprzęt do obserwacji w podczerwieni. Oczywiście nie wszystkie samoloty wyposażone we FLIR monitorują gwiezdne nasiona. Mimo to mają one specjalne urządzenia do odczytywania i zbierania informacji o ludziach, aby móc zrozumieć wszystko i wszystkich, którzy mogą stać się dla nich problemem.
Ta technologia odczytywania aury jest łatwa do zrozumienia, mimo że brzmi to bardzo zaawansowanie lub jak science fiction. Ale jest to prosty, czuły spektrometr, który odczytuje układ i odmiany kolorów w polu aury wokół danej osoby i porównuje je z bazą danych, która wskazuje, jaka kombinacja kolorów odpowiada jakim gwiezdnym rasom, a nawet planetom, na których dana osoba w ludzkim ciele była albo nadal jest inkarnowana, jak w przypadku ludzi, którzy weszli w życie na Ziemi za pomocą pozaziemskiej technologii, czyli za pomocą kapsuły zanurzeniowej. Kabała uważa wszystkie te pozaziemskie istoty, gwiezdne nasiona, za obcych agentów, którzy z pewnością działają przeciwko ich interesom i dlatego muszą być monitorowani. Dzieje się tak zwłaszcza wtedy, gdy kabała wykryje, że to lub inne gwiezdne ziarno przebywa na Ziemi za sprawą technologii kapsuły zanurzeniowej, ponieważ to niewątpliwie wskazuje, że jest ono na misji i pracuje nad osiągnięciem tego lub innego konkretnego celu, z pewnością przeciwko jej interesom. Kiedy ta czy inna osoba stanie się dla kabały zbyt kłopotliwa, wówczas może stać się indywidualnym celem i może zacząć być atakowana na kilka sposobów, zwykle przy użyciu technologii ukierunkowanej wiązki i broni częstotliwościowej, które mają ją zneutralizować lub wyeliminować. Broń ta jest wszędzie, ponieważ do przesyłania niszczycielskich fal w kierunku niepożądanych osób wykorzystywane są maszty telefonii komórkowej. Istnieje jeszcze inny poziom tego technologicznego monitorowania, a jest nim to, że ciemne byty niższego astralu również używają go do zbierania informacji o pozytywnych, wysoko wibrujących ludziach, aby szukać ich słabych punktów, które mogą wykorzystać. Te byty niższego astralu mogą wejść do matrixowych jednostek N P C, czyli do biologicznych postaci nie będących graczami, które mają niskie wibracje, a więc są wobec nich bezbronne. N P C stanowią część technologicznego systemu monitorowania kabały, a więc wchodząc w nie, ciemne byty niskiego astralu uzyskują dostęp od strony żywych do wszelkich informacji zbieranych przez kabałę. I jak można podejrzewać, wiele matrixowych osób wykonujących tego rodzaju zadania to tylko puste naczynia, sterowane przez ciemne byty niższego astralu, a nawet przez demony. Ale nie mówię tego po to, abyście wpadli w paranoję. To jest po prostu coś, czego powinniście być świadomi. I jak wielu z was podejrzewa, tak, możecie być śledzeni.
Idąc krok dalej, tak jak regresywne rządy kabały monitorują ludzi i gwiezdne nasiona, tak samo robi wiele gwiezdnych ras, stale monitorując swoje gwiezdne nasiona i interesujących ich ludzi ze swoich statków kosmicznych. I tak jak ma to miejsce w przypadku przewodników duchowych i bytów niższego astralu, tu także, tym razem używając technologii, jedna strona monitoruje, aby obniżać wibracje i kontrolować populację, a druga strona robi to samo, ale by prowadzić i pomagać swoim przyjaciołom i rodzinie wcielonym w ludzkie ciała. Jest to wyraźne odzwierciedlenie dualności i odwiecznej walki dobra ze złem. Wiele gwiezdnych ras obserwuje swoje gwiezdne nasiona z kosmosu, używając technologii orbitalnej w pakietach czujników, umieszczonych zwykle w nosach ich kosmicznych statków. Ale najczęściej śledzą i monitorują ludzi, którymi są zainteresowani, za pomocą zaawansowanych dronów, które w większości są kulami zasilanymi małym, ale silnym reaktorem punktu zerowego, co szczegółowo opisałam w filmie o dronach, który opublikowałam na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Federacja Galaktyczna ma jasne zasady dotyczące zakresu, w jakim gwiezdna rasa może ingerować w życie swoich gwiezdnych nasion na Ziemi. Zasady te zostały szczegółowo opisane w sławnej pierwszej dyrektywie, której również poświęciłam kilka filmów. Te zasady to na przykład to, że drony nie mogą zostać wykryte przez ludzką populację i że rasy mogą pomagać swoim gwiezdnym nasionom tylko w taki sposób, jaki można przypisać innym, bardziej przyziemnym przyczynom lub czynnikom. Jest to wyraźnie opisane w pierwszej dyrektywie, w paragrafie, który mówi, że żadna technologia, która jest bardziej zaawansowana niż poziom rozwoju danej kultury, nie może zostać do niej wprowadzona, ponieważ jest to mniej rozwinięte społeczeństwo i byłoby to postrzegane jako ingerencja. Kiedy gwiezdne ziarno jest monitorowane, gwiezdna rasa przeznacza jednego lub więcej dronów, zwykle tych o średnicy stu dziesięciu centymetrów, aby za nim podążały, głównie dla jego ochrony. Gdy gwiezdne ziarno przybywa na Ziemię z misją, zwykle wchodzi na nią używając technologii kapsuły zanurzeniowej, a kiedy już jest na Ziemi, wtedy ma wsparcie dronów, choć nie zawsze jest ono dla niego widoczne. Kiedy gwiezdna rasa wykryje na Ziemi swoje gwiezdne ziarno, niezależnie od tego, czy weszło ono na Ziemię przy użyciu technologii kapsuły zanurzeniowej, czy też jest tam naturalnie inkarnowane bezpośrednio ze źródła, wtedy także może ona wysłać jednego drona lub więcej, aby je monitorować i zapewnić mu ochronę.
Jednak wsparcie lub ochrona, jaką może zapewnić dron, może osiągnąć tylko pewien poziom ze względu na możliwości samego drona i z uwagi na zasady pierwszej dyrektywy, których gwiezdna rasa musi przestrzegać, respektując także w jak największym stopniu plan życia jednostki, jeśli jest on znany. Drony mogą zostać przydzielone również innym ludziom, aby zbierać informacje o tym, kim są i co robią. Często dzieje się tak w przypadku osób, które mogą zacząć ingerować lub być istotne w życiu gwiezdnego nasienia, monitorowanego przez tę rasę. Chodzi o to, aby uniemożliwić tym innym ludziom przeszkadzanie gwiezdnemu ziarnu, a także zapobiegać narażaniu go na niebezpieczeństwo przez tych innych ludzi. Zbieranie szczegółowych informacji za pomocą dronów nie jest uważane przez Federację Galaktyczną za nieetyczne lub nielegalne, o ile nie przekracza pewnych granic, głównie dotyczących tego, jak bardzo gwiezdna rasa może bezpośrednio ingerować w życie gwiezdnego ziarna za pomocą swoich dronów. Na Ziemi w powietrzu przez cały czas znajduje się tysiące dronów i wielokrotnie można je zobaczyć gołym okiem, ponieważ ich systemy maskowania się nie są doskonałe. Drony wykorzystują technologię antygrawitacyjną, która opiera się na wysokoenergetycznym elektromagnetyzmie. Technologia ta ma tendencję do przegrzewania atmosfery otaczającej dron, przekształcając ją w plazmę, w wyniku czego świeci ona w nocy lub nawet w dzień, sprawiając, że dron jest widoczny na nocnym niebie jako kula światła lub jako srebrna kula w ciągu dnia. Ale ponieważ drony są dosłownie metalowymi kulami, to mają również tendencję do odbijania światła słonecznego. Jest wiele dyskusji na temat tego, czy używanie dronów jest etyczne czy nie, jako że wiele osób uważa je za wysoce inwazyjne, ponieważ nie ma jasnych regulacji określających stopień inwazyjności drona, gdy monitorowane osoby wykonują na przykład czynności prywatne. Drony nie mogą być wykorzystywane do udowodnienia istnienia istot pozaziemskich, przynajmniej nie bezpośrednio, jak mówią dyrektywy Federacji Galaktycznej. Jednak są one zdecydowanie najczęściej obserwowaną i najpowszechniejszą formą nieznanych pojazdów powietrznych obserwowanych przez ogół społeczeństwa. Ale niezależnie od tego, czy jest to inwazyjne czy nie, etyczne czy nie, gwiezdne rasy wykorzystują drony do monitorowania interesujących ich ludzi od prawdopodobnie tysięcy lat i najprawdopodobniej nadal będą to kontynuować. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu oraz za polubienie i subskrypcję. Bardzo to doceniam i mam nadzieję, że spotkamy się tutaj następnym razem. Dbajcie o siebie.
Z wielką miłością, wasza przyjaciółka Mari Swaruu. Tłumaczyła Agnieszka, czytała Kasia. Zrealizowano dla kanału Agencja Kosmiczna.